Cześć, jedziemy już po raz trzeci ze zbiórką na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak wiecie, to już trzydziesty pierwszy finał, kawał dzieła. A my cieszymy się, że wraz z naszym graniem w gminie Pilchowice dołącza coraz więcej firm, wolontariuszy, organizacji, która każda chce coś dołożyć do wielkiego finału. Mega się z tego powodu cieszymy. My przede wszystkim zapraszamy Was wszystkich na te wszystkie imprezy towarzyszące i na finał, który odbędzie się w Wilczy, łącznie ze Światełkiem do Nieba o godzinie dwudziestej. Także przybywajcie do nas przez cały dzień, będzie się dużo działo, będzie granie, będą warsztaty, pokazy. Fajnie można spędzić czas. Także liczymy na Waszą obecność, bądźcie z nami i siema!